Z Sejmu przenosimy się teraz do siedziby Telewizji Polskiej przy ulicy Woronicza. Tam minister skarbu Dawid Jackiewicz i wiceminister kultury Krzysztof Czabański o zmianach w kierownictwie mediów publicznych. Przypomnijmy, z rąk ministra skarbu Dawida Jackiewicza nominację na szefa TVP odebrał Jacek Kurski.
Dzień dobry, witam Państwa. Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym podpisałem dokument, który przekazuje prezesurę Polskiej Telewizji w ręce pana Jacka Kurskiego. Chciałbym powiedzieć, że jestem z tej decyzji, swojej własnej decyzji zadowolony, ponieważ uważam, że jest to gwarancją przywrócenia równowagi w mediach publicznych. Uważam, że Jacek Kurski jest w stanie podołać temu wyzwaniu. Telewizja potrzebuje rzetelnego, obiektywnego dziennikarstwa, takiego, które pokazuje uczciwie i rzetelnie racje wszystkich uczestników sporu politycznego. Mam poważne przekonanie, że tak do tej pory nie było. Dlatego ta zmiana, dobra zmiana, gwarantuje przywrócenie równowagi w mediach. Wszystkie inne kwestie, pomysły, plany będą jeszcze dzisiaj Państwu zaprezentowane przez samego Jacka Kurskiego, prezesa Telewizji Polskiej.
Czy możemy mówić już o jakichś zadaniach, planach?
Pan minister Krzysztof Czabański.
To prezes Kurski Państwu przedstawi, jak sądzę, przedstawi, ale to jest pierwszy krok ku naprawie mediów publicznych. Jak Państwo wiecie, planujemy dużą ustawę medialną, która będzie procedowana mniej więcej za 3-4 miesiące w polskim parlamencie i ta ustawa przekształci media publiczne w media narodowe, rozszerzy zasięg pojęcie misji publicznej i media do tej pory nazywane mediami publicznymi, a od czasów tej ustawy nazywane będą mediami narodowymi, będą rozliczane tylko i wyłącznie z realizacji swojej misji, czyli będą służyć obywatelom i dobru publicznemu. Dziękuję bardzo.
Panowie ministrowie, do obydwu panów właściwie pytanie.
Tak, bardzo.
Dlaczego pan Jacek Kurski? Czy rządowi nie przeszkadza to, że pan Jacek Kurski jeszcze chwilę temu był czynnym politykiem? To jest taki główny zarzut podnoszony przez krytyków państwa decyzji.
Ja wszystkim krytykom tej decyzji chciałbym przypomnieć, że jeszcze nie tak dawno, kiedy te same funkcje obejmowali czynni politycy innych opcji politycznych, tych głosów krytyki nie było słychać. W związku z powyższym proszę o odrobinę przyzwoitości i uderzenie się najpierw we własne piersi, zanim ta krytyka spadnie na Jacka Kurskiego, wiceministra kultury, człowieka, który zna media, który gwarantuje sprawne, skuteczne zarządzanie mediami, ale przede wszystkim człowieka, który rozumie, że media publiczne muszą gwarantować dostęp wszystkim uczestnikom dyskursu politycznego, publicznego. W związku z powyższym oceniajmy pana Kurskiego, pana prezesa Kurskiego po jego czynach. Będziecie państwo mogli to uczynić już niedługo. W ciągu najbliższych kilku tygodni zobaczycie jakościową zmianę w polskich mediach publicznych.
A oprócz tego warto przypomnieć, że rządząca do tej pory w mediach publicznych koalicja Platforma Obywatelska i PSL przy dużym udziale SLD głosiła od 2007 roku otwarcie, bo wypowiedział to Donald Tusk, że media publiczne należy Mocno osłabić, jeśli nie wręcz zlikwidować. I konsekwentnie to robiono, bo proszę sobie przypomnieć, że system finansowania tych mediów nie uległ zmianie przez te lata, co doprowadziło niemal do krachu finansowego mediów publicznych i teraz musimy stworzyć nowy system finansowania, bo jeżeli byśmy go nie stworzyli, to w przyszłym roku media publiczne nie miałyby pieniędzy na swoją działalność.
Dlaczego pan Jacek Kurski? Co państwa przekonało? Dlaczego, jakie kompetencje pana Jacka Kurskiego, jakie cechy być może jego charakteru przekonały państwa do tego, że to jest dobra kandydatura?
Jego wysokie kompetencje.
Jakie?
Wszelakie. Menedżerskie, polityczne, zawodowe, dziennikarskie. Przypominam, że Jacek Kurski przez wiele lat pracował jako dziennikarz.
Panie ministrze?
Szanowni Państwo, Jacek Kurski jest człowiekiem, który doskonale zna i rozumie media. To jest człowiek, który wie, w jaki sposób muszą funkcjonować media, aby gwarantować wszystkim, wszystkim Polakom dostęp do uczciwej i rzetelnej informacji na temat tego, co dzieje się w polityce. To człowiek, który rozumie, jak to jest być w opozycji, jak to jest być w okresie sprawowania władzy. W związku z powyższym ma takie doświadczenie, które gwarantuje zrozumienie praw opozycji i praw rządzących. Telewizja musi zagwarantować równy dostęp wszystkich. Do tej pory było tak, że obóz rządzący, obóz wcześniej opozycyjny, z którego się wywodzę, miał bardzo ograniczone możliwości dostępu do przekazu swoich racji, do przekazania swoich pomysłów, postulatów programowych. Jacek Kurski zadba o to, aby nikt, kto jest w opozycji, nie miał tego typu dylematów, ale zadba również o to, aby obóz rządzący nie był przez media publiczne traktowany z nieuprawnioną krytyką, nieuprawnionym pomijaniem racji.
A przede wszystkim zadba też o to, żeby grupy społeczne do tej pory wykluczone z dyskursu publicznego mogły ten głos w debacie publicznej odzyskać i gwarantujemy Państwu, że Jacek Kurski to zagwarantuje.
Mówi się o tym, panowie ministrowie, że niektórzy dziennikarze, niektóre osoby będą musiały odejść z telewizji publicznej. Czy panowie mają jakąś wiedzę na ten temat i czy znacie te nazwiska osób, które będą musiały się pożegnać z telewizją polską?
Szanowni Państwo, to jest decyzja władz spółki po przeanalizowaniu tego, kto spełnia oczekiwania stawiane przed dziennikarzami, a cnotą dziennikarstwa jest rzetelność i obiektywizm. Jeśli są tutaj dziennikarze, którzy tej podstawowych standardów nie potrafili dotrzymać, zachować, mogą czuć się zaniepokojeni. Jednakże dzisiaj byłoby bardzo nieuprawnionym, gdybyśmy my wchodzili w rolę prezesa spółki, Rady Nadzorczej spółki, zarządu spółki. Poproszę o to, abyśmy poczekali na audyt, na to, co wykaże najbliższych kilka dni w obecności prezesa Kurskiego tutaj w tym budynku.
Ja mogę dodać do tego, że z moich doświadczeń wynika, że w mediach publicznych pracuje bardzo wielu rzetelnych dziennikarzy.
Czy wiadomo, kiedy ten audyt będzie się odbywał, jak długo będzie trwał ewentualnie?
Tego się prosimy zadać to pytanie panu prezesowi Jackowi Kurskiemu.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Były europoseł Prawa i Sprawiedliwości i Solidarnej Polski, do niedawna podsekretarz stanu w Ministerstwie Kultury Jacek Kurski, mianowany rano na prezesa Telewizji Polskiej, zastąpi na tym stanowisku Janusza Daszczyńskiego. Minister skarbu i wiceminister kultury tylko w zarysie o tym, jak mają wyglądać zmiany w mediach narodowych i jak mają same media narodowe wyglądać. O tych najbliższych planach Jacek Kurski będzie informował sam na konferencji prasowej, która jeszcze przed godziną 12, więc będziemy wkrótce wracać na Woronicza.